Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj witam się z Wami, jak widzicie, ze sklepu. Jesteśmy w sklepie, właśnie czekam na Gokhana, aż zapłaci. Właśnie stoję przy kasie z Arifem. Jesteśmy w Adanie i tak naprawdę głównym naszym celem był zakup prezentu na urodziny Gokhana. To znaczy Gökhan miał urodziny w tygodniu, natomiast my dopiero w weekend mogliśmy przyjechać do Adany, a w Adanie w jednym centrum handlowym otworzyli niedawno sklep Lego. Więc przyjechaliśmy tutaj, żeby sobie Gökhan mógł pooglądać, jakie są tutaj modele. I sobie wybrał dwa zestawy, później Wam pokażę. A teraz chodzimy troszeczkę po sklepach takich z ubraniami, bo potrzebujemy troszeczkę uzupełnić garderobę. Więc teraz jesteśmy w H&M, H&M, w zależności jak tam wymawiacie. No i czekam, aż Gökhan zapłaci za nasze malutkie zakupy. Naprawdę tylko jakieś potrzebne rzeczy i idziemy dalej. Próbujemy właśnie wyjechać z parkingu. Jest godzina 16, dokładnie 16:02 i jest tyle aut tutaj. Każdy próbuje zaparkować i każdy próbuje wyjechać. No, słyszycie właśnie. Utknęliśmy właśnie na -2 piętrze parkingu i tak, i próbujemy wyjechać. Akurat słyszycie niecierpliwość Turków. Wszyscy trąbią, wszyscy się pchają, wszyscy chcą naraz wyjechać. Tak. No ja nie wiem, kiedy my wyjedziemy. Zobaczcie, sobie stoimy tutaj.
Jesteśmy już w domu. Wyrobiliśmy się dość szybko, jeżeli chodzi o nasze zakupy. Jeszcze po zakupach zjedliśmy właśnie w centrum handlowym. Dzisiaj właśnie na mieście jedliśmy. I wiem, że nie nagrałam dużo i być może wiele z osób, które mnie ogląda, jest zawsze zawiedzonych moimi vlogami, jeżeli chodzi o takie kwestie sklepowe, zakupowe i tak dalej. Ale ja nie jestem typem osoby, która lubuje się w szperaniu między tam, wiecie, różnymi ubraniami, spędzaniu godzin tam, tylko po prostu wchodzę, szukam jakiejś konkretnej rzeczy. Czasami oczywiście zdarzy się, że znajdę coś, czego nie planowałam kupić, ale mi się marzyło. No ale to jest z reguły czysty przypadek i mam jakieś takie swoje ulubione sklepy, do których często chodzę i wiem, że jak potrzebuję na przykład bluzki, jak potrzebuję spodni, to idę do konkretnego sklepu. Dlatego ja no nie mam za bardzo <laughs> czasu, powiem Wam, jak jestem w sklepie, bo robię to jak najszybciej. Kupuję jak najszybciej. Jeżeli mój mąż kupuje, to ja tam gdzieś tam krążę koło niego, mu doradzam, pomagam i tak dalej. No i oczywiście jest z nami też Arife, więc no wiadomo, jak to się chodzi z dzieckiem, no to trzeba też pilnować dziecka, prawda? Ja Wam wolę po prostu pokazać ewentualnie to, co gdzieś tam kupiliśmy i tyle. Więc w Adanie, tak jak wspomniałam, byliśmy głównie po prezent dla Gokhana i może od tego zacznę. Słuchajcie, pokażę Wam, jaki sobie Gökhan prezent wybrał, a w sumie dwa, bo miał być jeden duży, ale sobie wziął dwa mniejsze. No to tak jak wspomniałam, Gökhan lubi Lego, część z Was wie, ci co nie wiedzą, to już wiedzą. On jest wręcz zakochany w Lego i wszyscy zamiast po prostu kupować mu prezent, złożyliśmy się. I on miał pewną kwotę, pulę do wydania na swój prezent i myślał na początku, żeby kupić sobie jeden taki ogromny, bardzo drogi zestaw, który normalnie by nie kupił, ale stwierdził, że kupi dwa mniejsze zestawy, które nie są jakimiś małymi. I pierwszy to jest zestaw, o, w ten sposób Wam pokażę. Maszyna do pisania. Tak, jak ja zobaczyłam, że Lego zrobiło, opracowało model maszyny do pisania, który można zbudować z Lego, to myślałam, że <laughs> spadnę z krzesła. Zestaw Gökhan kupił i jeżeli to Was ciekawi, to jest zestaw, który się składa z ponad 2000 części, więc to jest pierwsze. I podobno ta maszyna do pisania ma ten mechanizm ruchomy tych przycisków, więc jak się je przyciska, to nawet wydają takie dźwięki podobne do prawdziwej maszyny do pisania. A drugie pudło jest jeszcze większe, słuchajcie. Musielibyście zobaczyć, jaki Gökhan był szczęśliwy, jak wychodził z tego sklepu. <laughs> No, słuchajcie, każdy ma swoje jakieś hobby. Ja Wam zaraz pokażę, jakie ja mam hobby. O Boże, nie mogę tego unieść. <laughs> To jest bank Gringotta z Harry'ego Pottera. Powiem Wam, że byłam troszeczkę tutaj pomysłodawcą, jeżeli chodzi o modele, bo tam miał Gökhan do wyboru różne tam jakieś zestawy Lego. I ja powiedziałam do niego, że moim zdaniem z Harry'ego Pottera ten bank Gringotta jest super. Gökhan też jest fanem Harry'ego Pottera, także to nie jest tak, że ja go tutaj namówiłam i tak dalej. Gökhan sobie naprawdę moim zdaniem wybrał super zestaw. Zastanawiał się właśnie nad takim jednym ogromnym zestawem wieża Eiffla. I ta wieża Eiffla, ona chyba miała 10 tysięcy części. Ale tak rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy i tak powiedziałam do niego, że może będzie Ci się nudziło tak składać jeden duży model, więc może takie dwa zestawy. No i normalnie Gökhan już by siedział tutaj i to otwierał, ale dzisiaj mamy w niedzielę koniec sezonu piłkarskiego, jeżeli chodzi o ligę turecką. I dzisiaj mają miejsce dwa ważne mecze. Fenerbahce gra z którymś tam klubem, już nie pamiętam jakim, i Galatasaray gra. I teraz sytuacja jest taka, że jeżeli Galatasaray przegra, a Fenerbahce wygra, to Fenerbahce ma szansę jeszcze na tytuł mistrza, na pierwsze miejsce. Natomiast jeżeli Galatasaray zremisuje albo wygra, no to nieważne, że Fenerbahce wygra, Galatasaray wygrywa. Więc no, większość osób, wielkich fanów dzisiaj pojechało właśnie do jakichś tam barów, kawiarni i tak dalej i będą śledzić te dwa mecze na żywo, dwa naraz. Także zobaczymy, co się dzisiaj wieczorem będzie działo. No i dlatego i wyłącznie Gökhana nie ma w domu i on nie zaczął tego składać. Obstawiajcie proszę, który zestaw Gökhan pierwszy otworzy. Czy to będzie Bank Gringotta, czy to będzie maszyna do pisania. Mi się wydaje, że Gökhan pierwszy co rozłoży? Co ja obstawiam? Obstawiam maszynę do pisania. Że on rozłoży najpierw maszynę do pisania. A teraz Wam pokażę, co kupiliśmy. Co kupiliśmy? To tak, Gökhan sobie kupił spodnie do pracy, to tutaj nieważne, bo to są zwykłe czarne spodnie.
Tak, ja Wam pokażę tutaj, co kupiliśmy, bo wiem, że są osoby, które lubią takie rzeczy sobie podglądać, oglądać. Nie jest tego dużo. No, więc w H&M-ie, H&M-ie, nie wiem, jak Wy wymawiacie, więc mówię i tak, i tak. Kupiłam dla Arife takie dwupaki spodenek, krótkich spodenek, bo bluzki ma, ale spodenki już te z poprzedniego roku się nagle zrobiły za małe, więc kupiłam jej właśnie takie trzy zestawy po dwa paki. I to właśnie one się łapały na promocji kup 3, a zapłać za 2, więc takie krótkie spodenki a la takie leginsy. I kupuję z reguły właśnie jej takie ciemniejsze te spodenki, dlatego że ona często chodzi po prostu do przedszkola tak na sportowo ubrana, bo Arife jest tym dzieckiem, które lubi się wybrudzić, lubi się poprzewracać i tak dalej, a takie ciemniejsze łatwiej jest mi po prostu odprać. W tym zestawie tutaj był właśnie takie jaśniejsze i ciemniejsze, już takie innego rodzaju te spodenki. No, także tu jeden, drugi zestaw i trzeci zestaw, jasny, różowy i tutaj właśnie taki melanżowy. Także to dla Arife. Ja sobie wzięłam podkoszulkę, taką bluzkę na ramionczkach, podkoszulkę nie, bluzkę na ramionczkę, bo to ją się nosi normalnie. Chociaż właśnie ja ją kupiłam głównie z zamiarem noszenia jej pod takie koronkowe, jakieś prześwitujące bluzki. Aha, jeżeli Was ciekawi cena dwupak tych spodenek w Turcji, to ile za nie płacimy? 450 lir. 450 lir za takie spodenki, a za te ala leginsy to 330. 330 lir za taki dwupak leginsów. Za bluzkę na ramionczkach 290 lir. Ja sobie kupiłam jeszcze krótkie spodenki, takie jeansowe, ale one nie są takie super króciutkie. Balbina, proszę nie dziurawić tutaj. Ładną mu torbę Lego dziurkujesz. Balbinka dziurkuje kartoniki i takie torby właśnie papierowe z ząbkami i to wygląda jak takie, wiecie, dziurkowanie kiedyś, jak się bilety <laughs> dziurkowało. Także się śmieję, że no, Balbina jest kim? Konduktorem. Sprawdza bileciki. No, wracając do ubrań. Takie spodenki mi się podobały. One mają szerokie tutaj też nogawki, nie takie obcisłe, więc też jest super. No i są dłuższe i one kosztowały 900 lir. Takie zakupy. Do tego kupiłam, słuchajcie, pierścionek.
I ja nie kupuję biżuterii już od bardzo długiego czasu, takiej właśnie z jakichś sieciówek czy coś, bo po prostu noszę srebro i złoto. No ale kupiłam sobie taki pierścionek, pierścionek węża. Nie żebym jakoś super... O, tak wygląda. Nie żebym jakoś super lubiła węże, czy była fanką węża, ale ten pierścionek mi jest do czegoś potrzebny. Oczywiście też może służyć jako biżuteria. Tutaj na inny palec, nie na wskazujący. O, też nawet ładnie wygląda. Nie powiem, że nie. Ale ten pierścionek jest mi potrzebny do czegoś i muszę sprawdzić, czy to rzeczywiście działa. Bo, aha, jeszcze z ubrań. Z ubrań jeszcze w Collinsie. Collins kupiłam sobie taką bluzkę na krótki rękaw, ale to nie jest taka zwykła bluzeczka, tylko to jest taka dzianikowa. Widzicie takie niteczki. No, także taka mi się spodobała. No i to są w sumie nasze zakupy. Jak też widzieliście, byłam w sklepie z włóczkami. I może część z Was wie, bo jeżeli śledzicie mnie od około roku, trochę ponad, to powinniście wiedzieć, bo w którymś tam vlogu, czy nawet dwóch, wspominałam o tym, pokazywałam, że nauczyłam się robić na szydełku i robiłam głównie takie zabawki na szydełku, natomiast nie odważyłam się zrobić żadnego ubrania. No ale w tym roku znalazłam fajny projekt na taką bluzkę koronkową i stwierdziłam, dobra, spróbuję ją zrobić. No i słuchajcie, wzięłam się za tą bluzkę i mi wyszła. I ona tak wygląda, Wam teraz tutaj pokazuję. To jest taka bluzka właśnie, pod którą trzeba założyć właśnie taką bluzkę na ramionczkach. No i ona mniej więcej tak wygląda. Taki ma tutaj wzorek. No i zrobiłam sobie taką bluzkę. Wyszła mi, bardzo mi się podoba. Wszyscy, którzy widzieli ją na żywo i na zdjęciach, też mi mówili, że się podoba. Na Instagramie pokazywałam też właśnie, dużo osób mi pisało, że jest bardzo, bardzo ładna, że fajnie mi to wyszło. No i stwierdziłam, że wezmę się za kolejne projekty, bo o dziwo okazało się, że nawet mi to wychodzi. I powiem Wam, wciągnęłam się, przepadłam. To pierwsza rzecz, którą zrobiłam, jeżeli chodzi o ubranie. I wydaje mi się, że ten projekt był łatwy, bo to jest taka koronka, więc to nie jest jakoś tak, wiecie, bardzo tutaj gdzieś zbite i tak dalej. No to mówię, dobra, to zrobię jakiś sweterek. A żeby mi to w miarę szybko poszło i żebym zobaczyła, czy daję radę zrobić taki sweter, czy nie, no to mówię, a zrobię sweter dla dziecka, taki mały rozmiar.
I słuchajcie, kupiłam włóczkę, znalazłam sobie projekt, który mi się spodobał i kupiłam włóczkę taką miętową i zrobiłam taki oto sweterek dla dzidziusia. Taki ma wzorek, tutaj sobie możecie z bliska zobaczyć, jeżeli ktoś się zna, to na pewno będzie wiedział, o co chodzi. Wszystko jest zrobione szydełkiem, był robiony od góry do dołu, więc tak, bardzo mi się podoba, <laughs> bardzo mi się podoba, jak wyszedł. No i zostało mi trochę tej włóczki i mówię, a to zrobię do kompletu czapeczkę. I zrobiłam taką czapeczkę, którą się tutaj zawiązuje pod szyją. No i ona też jest taka ala koronkowa. Więc tak, to jest jakby mój drugi projekt. No i teraz zaczęłam trzeci projekt. Trzeci projekt to jest właśnie bluzka taka, bluzka dla Arife. Letnia taka bluzeczka dla Arife. No i właśnie robię takim, jak widzicie, takimi oczkami. Taka siateczka trochę wychodzi. Celowy to jest zabieg, no bo to jest po prostu ubranie na lato, wtedy kiedy jest cieplej. To jest jakby jedna część, robię teraz tył, to jest przód, robię tył i jeszcze mi zostały do zrobienia rękawy, więc się bardzo wciągnęłam i powiem Wam, że te rzeczy, tą moją bluzkę, ten sweterek i tą czapkę zrobiłam w tydzień i to tak na luzie, kiedy miałam jeszcze inne obowiązki i skończyły mi się w sumie już włóczki. Dlatego dzisiaj byłam kupić następne do następnych projektów. No ale dla Arify znalazłam jeszcze włóczkę w domu, tą co miałam różową. No i tą bluzeczkę zaczęłam. No i właśnie dzisiaj właśnie byłam po włóczki. A ja wiem, że tutaj mnie oglądają osoby, które robią na drutach albo szydełkują. I dla Was to będzie ciekawy temat. Więc kupiłam cały włóczek. Z tego będą trzy projekty, trzy ubrania powstaną. To jest taka cała torba. Za tą całą torbę i powiem Wam, ile motków tutaj mam. Nici 7, 14 motków różnych. Zapłaciłam w sumie 469 lir. To jest po prostu nic. Bo słuchajcie, po skończeniu tej bluzki letniej dla Arify będę robiła zimowy sweter dla Gokhana. Pokazałam mu model, bardzo mu się spodobał, wybrał sobie mniej więcej kolor i ja zakupiłam właśnie taką oto włóczkę. To Wam pokażę.
Taki ma wzór, więc taka jest troszeczkę jakby melanżowa, bym powiedziała, w odcieniach szarości i ona ma bardzo dobry skład, bo ma aż 25% wełny. Nie jest w pełni wełniana, ale no też bym nie chciała, bo chodzi tutaj też o komfort noszenia, ale 25% wełny ma i na Gokhana sweter według tego, co pisało w internecie, powinnam mieć około 7 motków. Także tak, będę robiła sweter dla Gokhana, czyli 7 takich włóczek dla niego. Dla Arife będę robiła taki tęczowy, kolorowy sweter i znalazłam taką włóczkę. Zobaczcie, co to są za kolory. No to jest akurat akryl. Niestety nie udało mi się znaleźć właśnie jakiejś, nie wiem, bawełnianej, chociaż w jakimś tam procencie włóczki. Nie miałam za bardzo czasu, wydaje mi się, że też były przebrane te włóczki, więc no, udało mi się akurat z tej marki znaleźć. Alize pewnie jest Wam znana, jeżeli szydełkujecie albo robicie na drutach, więc z tego powstanie sweterek dla Arife, taki tęczowy sweterek. A dla siebie będę robiła jeszcze jedną bluzkę taką letnią z takimi właśnie rękawkami krótkimi, falbankowymi i kupiłam sobie już tutaj 100% bawełny, czyli ten motek jest taki mniejszy. O, no i taki ciemny, ciemny szary. Także tak, słuchajcie, z tego powstaną trzy ubrania, dwa swetry i jedna taka bluzeczka na lato, na wiosnę, lato. Za 496 lir i 75 kuruszy dokładnie. Wydaje mi się, że to jest super sprawa. Wiadomo, trzeba się też napracować, trzeba też coś tam zrobić, jakby poświęcić trochę czasu na to, ale dla mnie jest to przyjemność, więc jakby nie liczę tutaj czasu spędzonego na te projekty jako właśnie dodatkowy koszt. No i słuchajcie, jak pewnie część z Was się zastanawia, po co mi jest ten pierścionek z tym wężykiem, to już Wam pokażę, po co on mi jest. Słuchajcie, wyświetliło mi się w internecie, że są takie specjalne pierścionki, które właśnie można używać jako podtrzymywacze włóczki. Czyli nie trzeba ją sobie tutaj gdzieś tam zaplątywać i tak dalej, tylko po prostu sobie trzymacie i ładnie tutaj Wam przychodzi. I zobaczcie, Widzicie to? Ja tutaj pociągnę. O, i ona sobie się ładnie przesuwa. I nie muszę nigdzie zawijać, po prostu tu mi się ładnie trzyma i jest ładnie napięta. Wyświetlił mi się profil jednej dziewczyny, która szydełkuje. I miała taki specjalny pierścionek, ale ona miała pierścionek kotka. Właśnie do trzymania nici, włóczki. I myślę sobie, kurczę, poszukam w internecie. No i rzeczywiście na stronach amerykańskich znalazłam takie pierścionki. Na tureckich stronach nie było takich pierścionków, ale mówię, no ale przecież one wyglądają normalnie jak zwykłe pierścionki, tylko po prostu są z reguły właśnie takie ala sprężynki albo właśnie miały tam inne kształty, bo tam od wyboru do koloru. I stwierdziłam, dobra, jak znajdę coś podobnego, to sobie kupię. No i znalazłam. <laughs> I zobaczę w praniu, czy rzeczywiście to jest fajna sprawa, czy rzeczywiście się opłaca w coś takiego inwestować i czy to ułatwia gdzieś tam pracę. No, także dam Wam znać później, czy mi się to sprawdziło, czy mi się to nie sprawdziło. I to są wszystkie nasze zakupy, także ja teraz znikam, idę się przebrać i ogarnąć mieszkanie, bo jest rozgardiaż i bałagan po całym weekendzie. No i co, kochani? No i Fenerbahce przegrało. No w każdym razie moje dziecię już poszło do łóżeczka i ja sobie mogłam tutaj już zaparzyć kawkę i mogę się zrelaksować. Jak widzicie, Ela w tle też tam zrelaksowana. Balbinka właśnie je, bo nie wiem jak wasze koty, ale mój kot zawsze się drze tak, jakby była niekarmiona co najmniej przez tydzień. A ja jeszcze tutaj przyszłam do Was, aby poruszyć pewną kwestię, bo ona się często ostatnio pojawia w komentarzach, a jako że oglądacie moje vlogi, to chyba najszybciej mogę dotrzeć tak do największej ilości osób. Otóż pojawiają się co chwila jakieś takie wiadomości prywatne albo komentarze z pytaniami, gdzie są moi teściowie, dlaczego nie ma filmików z moimi teściami i tak dalej, i czy coś się stało i w ogóle. Więc tak, jeżeli chodzi o moich teściów, to moja teściowa i teść mają się dobrze, jest wszystko ok. Są w Ankarze, Jakby nie musicie się denerwować i tak dalej. Natomiast to, że oni się nie pojawiają na kanale, to nie jest równoznaczne z tym, jak niektórzy sobie to zinterpretowali, że ich nie ma w naszym życiu i nas w ich życiu, czyli jakieś, wiecie, różne domysły, spekulacje się tam chyba zaczęły pojawiać u niektórych. No nie, no po prostu to, że ja nagrywam filmy, ja wiem, że daję Wam takie złudne myślenie, że nagrywam i pokazuję wszystko, ale wierzcie mi, to jest naprawdę mało. Słyszycie w tle? Może słyszycie. Tak, to jadą kibice. No w każdym razie, to jest tylko wycinek mojej rzeczywistości. To, że czegoś nie ma na filmie, to nie oznacza, że tego nie ma w rzeczywistości. Bo ja Wam wielu rzeczy, które ja robię w ciągu dnia, które się u nas dzieją, nie pokazuję. Czy Wy myślicie na przykład, że ja się z moim mężem nie kłócę? Kłócę się. Czy myślicie, że Arife jest zawsze grzeczna i nie ma wrzasków i różnych takich gorszych etapów? Są takie rzeczy. Czy to jest na filmie? Nie, bo po prostu tego nie ma. No nie wiem, czy ktokolwiek wpadłby na pomysł taki, żeby wyciągnąć kamerę w momencie, jak się sprzeczacie z mężem. To, że moich teściów nie ma na filmach, to nie znaczy, że ich nie ma w naszym życiu. Słuchajcie, po prostu tak się jakoś złożyło, że nie nagrywałam żadnych filmów z nimi. To nie jest tak, że mi się zawsze chce wyciągać tą kamerę, więc proszę się nie martwić. Z moimi teściami już wszystko ok. Filmy na pewno się chyba kiedyś jeszcze pojawią. To znaczy nie było jakiejś takiej informacji z ich strony, że proszę mnie już więcej nagrywać, ja nie chcę na Twoim kanale występować. Może też tak być, może też tak być, mogą zmienić zdanie i stwierdzić, że nie. Na przykład jak tam był film, jak pokazywałam mieszkanie teściów, no to moja teściowa nie występowała w filmie, bo po prostu tego dnia nie miała ochoty występować. No po prostu. Tak czasami jest, a ja nie będę wyciągała kamerę i zmuszała kogoś i też nie będę zmuszała siebie, bo Wy to będziecie czuć, będziecie to widzieć i ten film po prostu nie będzie udany. I tą oto pogadanką kończę tutaj tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Z tego, co czytam, to takie zwykłe vlogi, w ogóle niewymuszone filmy, niewyreżyserowane, Wam się bardzo podobają. Więc mam nadzieję, że ten również Wam przypadł do gustu. A ja znikam się relaksować i trochę do pracy, bo muszę pomontować, muszę też ogarnąć podcast kryminalny. Jeżeli jeszcze nie słuchaliście mojego podcastu kryminalnego, to zapraszam. Kryminalna Turcja i tam możecie wysłuchać kryminalnych historii prosto z Turcji. Zachęcam do zapoznania się z treścią tamtego kanału, tamtego podcastu.
I to tyle. Do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję. Pa, pa! Zobaczcie, jak Gökhan wrócił do domu i już tutaj składa. I co składa? Co Gökhan składa? Które Lego Gökhan składa? Jak myślicie? Oczywiście, że maszynę do pisania, czyli tak jak obstawiałam. Nie, to nie było ustawione. Tak sobie strzeliłam, że pewnie Gökhan się weźmie najpierw za maszynę, dlatego że ma mniej części, a Harry Potter ma więcej części. Więc teraz Gökhan robi mechanizm. Bir dakika, bir şey gösterebilir miyim? Pierwsza część, pierwsza tutaj zobaczcie. Pierwsze cztery tutaj pakunki z częściami to będą klawisze. No i tak to będzie szło. Jest łącznie 11 torebek. Przyszedł Balbina. Psi, psi. Balbinka. Miau. Miau.